Yo, yo, yo. To co, idziemy na bossa. Uuu, a jestem ciekawy. A tutaj jestem ciekawy. No do góry się szło, nie? Tak. Uuu. Postawię tutaj pierw, on zaraz będzie... O kurwa. Hmm. Hmm. Myślałem, że to my to tam ochroni. Za tym kamykiem. Bo teraz zginąłem. Jak się mam kurwa przed tym bronić? Ja myślałem, żeby stać kuźwa przy nim, nie? I walić go w te w nogi czy coś. Kurwa. Co ty jeszcze kuźwa z powietrza, no. Mhm. O kurde. To będzie... Jak się tam obronić? Całkowicie do tyłu, potem skoczyć?
Tutaj trzy razy go będę mógł go machnąć. Raz, dwa, trzy. Kuźwa i tak i tak mnie potem do przodu bierze, nie? Dokładnie. I teraz bierze, bierze. No i kurwa chuj, kuźwa, jak się mam przez to ochronić? Nie no, naprawdę jak się mam ochronić? Tak. Już z góry lecą. Okej. Okay. I chuj. Hmm. Hmm. Raz, dwa, trzy. Raz. Raz, dwa. Raz, dwa. O. Okej. Teraz do tyłu. Raz, dwa. Jak kamień się pojawi, to muszę spierdalać. pięćdziesiąt pięć. No pół życia mi to zabrało. Raz, dwa. Okej. Okej. Okay. Raz, dwa. Kurwa. Raz. Do tyłu. Okej. To mogę złapać. Okej. Do połowy już go mam. O kurwa, i już.
Mogę tu, może to z tym. Kurwa. Bardzo, ale okej. Ej, trzy czwartko miałem. Trzy czwartko miałem. Więc, więc jest git. Raz, dwa, trzy. Okej. Okej. Raz, dwa, trzy. I z powrotem, okej. Okej, i muszę spierdalać. Okej. Dobrze. Wykminiłem. Teraz będzie latał? Tak, będzie latał. Kurwa. Jeszcze jeden. Nie, za daleko. Ale mogę ci tutaj raz jebnąć. Nie, nie, nie. Teraz. Raz, dwa, trzy. No, chuj. Okej. Okej. Dobrze, dwa razy go ciachnąłem. Raz, dwa. Moja kolej. Okej, okej, okej. Dobrze. Mogę go ciach... Raz bym mógł go ciachnąć tam. Muszę uważać. Raz, dwa. Nie. Okej.
A. Kurde, cały czas. A! Akurat tam stałem. Non stop jestem ciut za daleko od niego. Ciut. Tak muszę krok albo dwa bliżej jego stał. I już jest git. Raz, dwa, trzy. Okej. Okej. Uuu, złapało mnie też. O. Nie! Kurwa, fart. Dwa razy go ciachnąłem. Dobrze, stamina. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz. Pierdolił. Będzie latał. Dobrze. Już. Raz, dwa. Raz, dwa. Okej. Raz, dwa, trzy. U. Raz, dwa. Raz, dwa. Okej. Mam to otwarte. Dobrze. Będzie latał. Kurwa. Okej. Spokojna głowa. Raz, dwa. Raz, dwa. Go mam. I to, i co to kurwa? Dobra, długa fala. Dobrze. Okej. O, dwa razy. Mm.
Okej. Co to kurwa jest? Okej. To go też zabija. Okej. Raz, dwa będzie. Raz, dwa. Okej, mam, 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 mam. Znowu głowy idą. Raz, dwa. U. Mam. U. Raz, dwa. Kurwa. Uuu, a on był na ostatnim ciosie. Dobrze. A, bo już tutaj kurwa staminą walczyłem. Ale on już był na ostatnim kuźwa ciosie. Na ostatnim, ostatniuśkim. Mm. Raz, dwa, trzy. I do tyłu. Raz, dwa. Raz, dwa. A, nie, okej, co będzie robił? Okej, widzę. Okej. Okej, ale dwa razy. I git. Raz, dwa. Stamina. Co on robi? Raz, dwa. Okej. Okay. Zleciał, dobrze. U, okej. Ale nic tu mi nie prawie nie zabrało. Jeszcze jakieś. Lecą, nie. Raz, dwa. Raz, dwa. Okej.
Mhm. U. Pierwszy raz mnie uderzył. Pierwszy raz on mnie tam uderzył. Okej. Raz, dwa. Będzie leciał. Okej. Dobrze. Okej, będzie coś tam. Okej. Raz, dwa. U. Dobrze. Raz. Raz to był tylko. Kurwa, okej. Kurwa, znowu stamina. No i znowu ta stamina, to dokładnie ta sama kurwa sytuacja była, nie? Jeden cios, kurwa. Jeden pierdolony cios. Mm. No idealnie mi szło. Pierwsza kuźwa ten e, faza. No kurde, bajkowo. Raz, dwa, trzy.
Kurwa, trafił mnie i to dosyć mocno. Raz, dwa. Raz, dwa. Już zrobione. Okej, stamina, niech ona się przewraca. Stamina, do tyłu całkowicie idę. Raz, dwa. Kurde, tak, musiało mnie to trafić, okej. Do tyłu spierdalać. O, chociaż stamina mi powróci. Kurde. Nie, i znowu nie mogę spierdalać, kuźwa. Już go mam, a już go mam. Raz, dwa, nara.
Kurde no. Trzeci raz to bym się wkurzył. Great Break Crushed. Trzeci raz bym się wkurzył. To ja teraz będę mógł. No, jaką zdolność dostanę? Kill to dash in air. O to chodzi. No. No i o to chodzi. Tutaj masz, kuźwa. I oczywiście też beacona. Map information. O to mi tutaj kurwa chodziło. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Dobrze, mi się wydaje, że tutaj do góry można śmignąć. Nie. Ja tak i tak tam jeszcze nie mogę, ale tutaj mogę. No. Proszę. Jaw Plate Chest. No, już inaczej wygląda. Dobrze, ale tam chyba już nie dojdę, tak. A dojdę. Kuźwa. Kurde, faktycznie one tam są. Ach, widziałem go, ale... O kurde, jeszcze tego tam.
Kurwa mać, no. Dobrze, ryb. Ciebie też już mam. Lat metal shard. Mogę to w ogóle... O kurde, mogę. U, nie, nie, nie. No i chuj, i chuj, no. <laughs> Dobrze, ale to ten odcinek teraz zakończymy. Um, zrobiliśmy bossa, a potem jeszcze pomyślę, gdzie dalej śmigamy.